Hejo, hej, mam na imię Iwona i zapraszam Was na nowy vlog z dzisiaj. Mam nadzieję, że dzisiaj, może jeszcze jutro zobaczymy, jak nam tam się ułoży. Jesteśmy właśnie w Karolinie Południowej, właśnie przekroczyłyśmy kolejny stan. Dzisiaj miałyśmy coś plantację, ale troszkę nam zeszło z czasem, trochę za późno wstałyśmy. Teraz idziemy na Myrtle Beach, czyli po prostu na wybrzeże trochę pochodzić. Ogólnie pada deszcz, byłyśmy na innym miejscu, też nam trochę wzięło czasu, ale po prostu przyszła ulewa i stwierdziłyśmy, że no nie wychodzimy na ulewę, po prostu jedziemy dalej. I też byłyśmy w Visitor Center i dostałyśmy mapy, ulotki tutaj z Karoliny Południowej, też o Charleston, więc jest niesamowicie. No i idziemy. Jedziemy dalej.
Pojechałyśmy do Myrtle Beach, czyli do jednej z miejscowości w Karolinie Południowej, która jest położona nad morzem. Niestety klimat już iście hotelowy, iście po prostu turystyczny. Nie było gdzie zaparkować. No i cóż, nam się tam nie spodobało. Plaże cudne, bo szerokie, ale jednak wolimy Buxton, Avon i Rodanthe.
Jesteśmy w Karolinie Południowej i właśnie przyjechałyśmy na taki półwysep Pawley i ogólnie <laughs> często po prostu zamknięte miejsca są, no trespassing, żeby nie przechodzić też na plażę, tam jest w ogóle morze, plażę nie możemy przejść, bo są prywatne rezydencje, prywatne domy, nie da się iść. Jesteśmy właśnie na molu, tutaj na bagnach. Pan widział, że się przyglądamy jego molu i robimy zdjęcia i powiedział, że możemy sobie wejść, więc skorzystałyśmy z okazji i siedzimy. W ogóle to jest bardzo fajnie, bo jest tak właśnie na wodzie też pomiędzy zieleną. No i w sumie co kawałek są mola. I wygląda, że po prostu wiele domów ma swoje mola i też no i tutaj sobie łowią ryby, też ryby są, bo przed chwilą płynęły koło nas niedaleko. Zatrzymałyśmy się na plaży, znalazłyśmy miejsce dla naszego autka, więc poszłyśmy i weszłyśmy do oceanu, było świetnie, po prostu orzeźwiająco bardzo. To jest też taka bardziej prywatna część, tylko właśnie jest jeden dostęp, dwa publiczne i tak się nam udało znaleźć miejsce, więc się cieszymy bardzo. Bo jeździłyśmy, jeździłyśmy, właśnie wszędzie było, że nie może się zatrzymywać i tak dalej, ale udało się.
Jesteśmy właśnie na plantacji w Karolinie Południowej, na Hobson. Taka jedna z mniej znanych plantacji, ale po prostu tutaj są grunty do 18 otwarte. Akurat była po drodze i też jest wejście za darmo właśnie na teren całej plantacji, a do budynku. Tu strasznie komary gryzą ogólnie. Zostałyśmy zaatakowane i się ubrałyśmy trochę lepiej, tam szłyśmy kawałek dalej. I do wnętrza domu jest wejście, ale w innych godzinach akurat tutaj nie byłyśmy, bo byłyśmy całkiem gdzie indziej. Więc chodzimy tutaj sobie z mapką. I też są takie punkty po prostu, gdzie się czyta o danych miejscu tutaj, więc można trochę poczytać. Tutaj była plantacja ryżu i to właśnie jest główny budynek, główny dom. Może tak będzie lepiej. I tutaj od XVII wieku do XVIII mniej więcej właśnie byli niewolnicy. Plantacja jest tam po drugiej stronie, a tutaj mamy główny budynek i teraz chodzimy sobie po gruntach i są przepiękne drzewa. Ogólnie to budynek za mną to jest kuchnia. Kuchnia była oddzielnie od domu, bo napisane, że prawdopodobnie po to po prostu, żeby jak najmniej zmniejszyć ryzyko po prostu zapłonu, samozapłonu i też pożaru. Więc właśnie tutaj była kuchnia, były takie dwa pokoje kuchenne osobno od domu. Kolejny dzień wycieczki za nami, jesteśmy na kolejnym noclegu. No i cóż, mam nadzieję, że Wam się podobał ten dzień, bo mi się podobał on bardzo, znaczy był trochę niespodziewany, trochę się wydarzyło inne rzeczy niż miało się w planie, ale wciąż był super, no i tutaj po prostu jest przepięknie. Miasto na początku nazywało się Charleston i było nazwane na rzecz króla Wielkiej Brytanii, czyli Karola II Stuarta.
Jesteśmy w Charleston i pada nam deszcz, więc chodzimy z parasolką. Jest tutaj pięknie, uroczo. I
Miasto znane jest z tego, że podczas amerykańskiej wojny rewolucyjnej jako pierwsze odparło pierwszy brytyjski atak i w tym dość dużą rolę odegrał Kazimierz Pułaski. Niestety później miasto zostało oblężone przez Brytyjczyków, no ale jednak ten pierwszy atak odparło.
jesteśmy w Charleston, czyli w mieście w Karolinie Południowej, uważanym za perełkę południa. Jest tutaj ogólnie przepięknie, przecudnie. Chodzimy sobie uliczkami, kamieniczkami. Oj, po prostu jest pięknie. Przed chwilą była ulewa, teraz świeci słońce, jest duszno, ale chodzimy, nie poddajemy się. Ogólnie miejsce zostało założone w 1670 roku. No i widać ten klimat sprzed lat.
Miasto było tak naprawdę dwukrotnie zniszczone. Raz podczas trzęsienia ziemi w 1886 roku, a drugi raz, gdy nawiedził miasto huragan Hugo. Ten widok możecie kojarzyć z filmu, na przykład Północ i Południe, ponieważ trafiłam na plantację Boone Hall. Jeżeli chodzi o to, jak mieszkali niewolnicy, no to właśnie tutaj były domki dla niewolników pracujących w domu. Były to lepsze warunki, ale wciąż bardzo ciężkie. W takim domku mieszkały jedna, a nawet czasem dwie rodziny.
Jest tutaj przepięknie. Ogólnie goni nas burza. Właśnie byliśmy w takim małym show o kulturze gulach, czyli tutaj po prostu o Afrykańczykach, którzy tutaj byli przywiezieni i ich kulturze. Za chwilę idziemy na zwiedzanie domu, a potem taka będzie jeszcze przejażdżka po całej plantacji, więc no to można spędzić dużo czasu i po prostu jest pięknie, no ale też historia jest okropna, okrutna tutaj tego miejsca. Niestety jak plantacji.
Sama plantacja jest jedną z najstarszych amerykańskich plantacji i została ona założona w 1681 roku.
I za nami jest główny dom, za chwilę wchodzimy do Big House tak zwane. Za chwilę wchodzimy do środka i tam będziemy zwiedzać, chodzić. W środku nie można robić zdjęć ani filmów. No i tutaj ogólnie byłyśmy tutaj w takim centrum informacyjnym i właśnie pani zaznaczyła nam wszystkie miejsca, gdzie zdążymy pójść po prostu i zrobiła nam cały plan wycieczki tutaj, więc super.
Mamy tutaj tylko 2 godziny czasu do zamknięcia, trochę mało, ale chociaż tyle. No i właśnie byłyśmy na takim teraz przedstawieniu o kulturze gulach, no i było przepiękne, było świetne. No i też dużo nowych informacji zdobyłam dzięki temu, bo no aż tak bardzo się nie interesowałam jednak niewolnictwem i też tą o kulturze gulach miejscowej. I ogólnie to wyglądało. I o 4 mamy właśnie wejść do głównego domu z przewodnikiem, a potem o 4:30 mam taki tour takim małym autkiem po prostu tu po całej posesji, więc też to będzie coś niesamowitego, na pewno wyjątkowego i niepowtarzalnego. Tu w sumie tak fajnie być 3-4 godziny, ale dzisiaj jest plantacja czynna od 12 do 5, więc po takich dziwnych godzinach nie miało się jak tego tutaj zrobić, tak wyszło już 14, 5. No i tyle. W sumie była 13, 15, 5.
Jeżeli chodzi o samą plantację, no to był tutaj głównie produkowany ryż. Niewolnicy, którzy pracowali właśnie na plantacji, nie mieli tak dobrych warunków, jak widzieliście wcześniej. Po prostu mieszkali w byle jakich chatkach, żeby jak najwięcej pracować. Ogólnie to, co się zdziwiłam, to w samym domu, tym głównym, dużym, jest on nadal zamieszkały, więc tylko zwiedzaliśmy dół. No i też na samej plantacji teraz działa ona bardzo prospołecznie, proedukacyjnie, uczy dzieciaki, jak właśnie są wytwarzane, produkowane warzywa, owoce, no i też włącza społeczność lokalną w działalność właśnie całej plantacji.
Mam nadzieję, że Wam się podobało ten vlog. Jak tak, to łapka do góry, to dłużej w moim świecie, w moim życiu, a ja już teraz ogólnie lecę na nocleg, znaczy jedę na nocleg. A jesteśmy dalej w drodze, już jest ciemno, no ale czasem tak bywa i tyle. Bye bye.